Hej, cześć, siemano, z tej strony Patryk, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Jak widzicie, dziś gram sobie w FIFA trzynaście. Ogólnie taka sprawa, wiecie, ostatnio sobie odpalam tą FIFA i cały czas myślałem, że to jest FIFA czternaście. I tak ogólnie sobie myślę, skąd ja mam tą FIFA, skąd ja mam tą FIFA? O, pad mi spadł. E, a to się okazało, że to jest trzynastka, nie czternastka, którą wcześniej już miałem. No mniejsza. E, odpalam sobie tą grę po, po bardzo długiej przerwie. Znaczy ostatnio w nią grałem, przegrałem każdy mecz, rozegrałem może z siedem, każdy przegrany. No ale nic. Wybieram sobie szybki mecz, pogram sobie dzisiaj na padzie. A powiem wam, że takiego chujowego mam tego pada. Nie ma grzybków, tylko ma, wiecie, takie strzałeczki, nie? I strasznie kiczaście się nie biega. Mm, kim by tutaj zagrać? Hmm. A może zostawię tak jak było. Zagram sobie Manchesterem United. Kontra... Kontra... Hmm. Wiecie co? Nie wiem, kogo tu wybrać. Może z Hiszpanii coś? Z, z Barceloną? Hmm. Z Manchesterem bym sobie zagrał. No to z Manchesterem. E, miałem na myśli z Realem Madryt. Dobra. Koszulki domowe? Domowe. Dobra. Elegancko. Zarządzaj zespołem. Moje ustawienie. Mm, formację. Nie chcę takiej formacji. Chcę taką formację. Dobra. Dało mi taką formację? Dało mi. Yy, skład. I zamiast tutaj tego ziomeczka chciałbym z ławki rezerwowych kogo? Napastnika. Weźmiemy sobie tego. Dobra, więc gotowe. I to wszystko. Dobra, gramy. Zagramy sobie meczyk, zobaczymy jak to wyjdzie. Nie, szkoleń żadnych nie, nie chcę, to mi odejdźcie w ogóle. Dobra. Monitor chyba, no ogólnie gram na laptopie i na padzie i wiecie, i jest, jest tak trochę dziwnie.
A warm welcome from me, Clive Tyldesley and Andy Townsend.
Dobra, wy już tam zamknijcie mordy.
This is Old Trafford.
Ja cię, taki dziwny widok. Nie wiem właśnie, czego to się różni.
Referee checks with both of his assistants, and we're off.
Czasem jest widok z góry, czasem jakoś z boku.
Two teams who want to win, Manchester United against Real Madrid.
Ogólnie powiem wam szczerze, ja w to nie umiem grać.
This really could go either way, Andy.
O, no widzieliście, no ogólnie już dzisiaj mówiłem y, mojemu koledze w szkole, że...
Yeah, quite. Very difficult to predict what's gonna happen here because these two teams are very evenly matched. Now, can he get through here? Paul Scholes.
A...
Great save. Tries a shot. Well,
A! No powiem wam,
Moving into the... Tries luck! Oh, he's off target.
O, obok bramki. Powiem wam, że zacząłem ten mecz naprawdę, kurde, nieźle, bo zawsze e, <laughs> pierwsze dziesięć minut już był strzelony gol u mnie, a jak na razie to widzę, ja tutaj zaatakowałem i to dość,
Oh, that's good effort. Confidence from there.
On to Carrick.
można powiedzieć, dość nieźle.
Looking to get forward here. Now Michael Carrick.
O, Michael Carrick.
All broken down, and they may be short of cover if they're not careful.
Y, o, właśnie, jedna dziwna sprawa. Mam ogólnie polskie napisy, polskie wszystko, lecz
All the potential has gone. They have to get the ball back once more.
Carrick.
yy, nie mam polskiego komentarza głosowego.
Trying their luck down the wing.
Nie wiem, dlaczego tak jest, no ale co zrobić.
Nice ball. Valencia.
Dobra, gramy piłką.
Antonio Valencia. Nothing wrong with that.
Odegraj tutaj.
Van Persie.
Może do kogoś tutaj. Tutaj.
Attacking down the flanks now. Managed to stop it.
A, chciałem dośrodkować, nie udało się.
Oh, caught in possession. He'll do well to score from there.
A, to miał być strzał, no ale jak widać jakiś taki
Yeah, expect better than that from him.
Well, that's an awful strike because uh, really and truly at this level you're expected to test the goalkeeper from there.
nieudolny. Ogólnie jak będę mało mówił, no to już wiecie, że jeżeli mało mówię, to oznacza mniej więcej tyle, że Patryk się skupia, no.
Alvaro Arbeloa.
To już wiecie, tego nie muszę wam przypominać.
Özil.
Jak na razie, kurczę, oni za dużo akcji na mojej połowie nie mieli.
They've just got to make the right run, and this fella will pick them out. He can pass it all right.
The pass, the quality of that pass, Clive, is wonderful.
Skutecznie się bronimy. O właśnie, ja pieprzę, już bym był na ładnej pozycji, tylko oczywiście strzałki moje głupie, pojebane w ogóle, kurwa mać.
Working well. They stood firm. Marcelo. Ronaldo.
<laughs> Ja pieprzę, co ja w ogóle dzisiaj mówię.
Özil.
Ogólnie muszę zmienić sobie pada.
Here's Cristiano Ronaldo. Looking menacing here. They don't let him shoot.
No właśnie, powiedziałem wam na początku meczu, zacząłem mówić, że opowiadałem koledze o tym, jak,
Get close to him, shut him down. Don't allow him to work your goalkeeper.
Read that well. Great position to play.
chcia, jak chcę im przejmować piłkę. No i ogólnie jak chcę im przyjąć piłkę i się wkurzam, że nie mogę, to wtedy wiesz, wiecie, napieprzam w te klawisze i kończy się mniej więcej tym, że komuś walnę
It's said that the uh, great Sir Bobby Charlton christened Old Trafford the Theatre of Dreams. Not many visiting teams have their dreams come true here, though.
Certainly don't.
kosę, jakiś wślizg
This is the most formidable ground to come and get the result at. It is incredible atmosphere.
i kończy się to dla mnie czerwoną kartką, więc...
It's a wonderful surface. It's the ultimate in this country.
Rooney has options here, men in support.
O, Wayne Rooney.
There's a chance here. Wayne Rooney.
A!
They've done it!
Dobra, jeden zero, Wayne Rooney. Pięknie, pięknie. Patryk normalnie, a, hardkorze ty ku... Ło, w słupek, w słupek.
And away we go, one nil.
Przy słupku ładnie piłeczka weszła. No co tam, nie będę ukrywał.
Khedira.
Ładna brameczka, ładna. Jeżeli, fajnie by było, jeżeli wygrałbym jakiś mecz na wizji. W sensie był, byłby to ogólnie mój pierwszy mecz, który wygrałem w tej Fifie, bo nie grałem w nią za dużo, jak już wcześniej mówiłem.
Chance to score. It's keeper's ball.
Znaczy wcześniej grałem, ale po tej mojej przerwie. Ogólnie ja mam tak, że chcę mieć jakąś grę, mam, kupuję ją albo dostaję i potem wiecie, jak już ją mam, to jestem spokojny i nie mam ochoty w nią grać.
Here's Xabi Alonso. This is good.
Tylko chodzi o to, że jak będzie jakaś nowa gra, to po prostu chcę ją mieć.
Got the ball. Couldn't get past.
Nie wiem, jakoś to... Nie wiem, strasznie dziwne podejście, no ale...
Valencia. Van Persie.
Do kogo, ty cioto?
Now, can they make the most of possession?
Miał piłkę, zaplątał się. Dawać mi tu ich.
Always looking to get forward with the ball.
Dawać.
Oh dear, they've lost the ball.
No odjedę, odjedę, ty
They can start against the counter.
In a good position, but now they need to defend.
komentator. Już mnie w czasem to komentowanie, szczerze wam powiem.
This is Wayne Rooney.
No co ty robisz, skurwysynu? Biegłem, cofnąłem się do tyłu nagle.
Yes, nice ball.
Ja pieprzę, co to było?
Couldn't get through. Xabi Alonso. Seized on the ball in a flash. Good strike.
O!
That's a really good save.
Skurwysyn, to bramkarz! Ja cię, dobra, chodźcie tu, chodźcie tu. No kurwa, nie wpuszczajcie mi tu ich! Nie!
Got past him.
Kosa mu!
What a try! Only just off target.
Dobra, nie trafił.
All right, that's another opportunity missed, but listen, you're only one down.
Uff.
You've got to keep believing.
Dobre i to, że nie trafił.
You've got to keep calling players forward.
Ja pi... Ale się denerwuję.
Carrick.
Nie, a zawsze się dziwiłem, dlaczego jak ktoś gra w FIFA, taki agresywny jest.
Here's King. Robin Van Persie.
Trochę się teraz nie dziwię. Dobra, którym się tu kosy? O, już wiem.
Higuain.
O, ole. Się popisał.
Good pass.
Dobra, temu kosę można zawalić.
Big chance. Cristiano Ronaldo.
A, Cristiano Ronaldo, ty cioto!
Equaliser for a moment.
Yep, look at the manager's reaction.
Zobaczcie, jaki jest Ronaldo. Cała prawda o Ronaldo.
I think that says it all. Frustration starting to creep in, Clive, because they know they should be back into this game.
Here's Evra. Real Madrid are the uh, most successful club in Spanish and European football. Winners of the European Cup, the what is now the Champions League, on a record number of occasions.
Dobra, no odbierzcie tu teraz tą piłkę. No, dawaj, dawajcie. Tu w dwóch, w trzech pod niego. I tu już temu kosa. No nie, no może się nie udało.
This is Xabi Alonso.
Nie pozwólcie wyjść poza, poza naszą połowę.
Khedira. Di Maria.
Poza, poza połowę przeciwnika. Jak sobie nie pozwolimy wyjść, tylko będziemy cały czas u nich siedzieli, to powinno być dobrze.
He's all the spoil for choice here. Useful ball. Thinks he can shoot.
Kto to?
What a chance was that to equalise.
Ozil. Ja cię kręcę, co oni
Agonising.
The look on their faces says it all, Clive.
odwalają? Ale cioty, nie no, naprawdę.
They know they just cannot afford to keep missing.
Cioty straszne. No, teraz mój bramkarz się popisał. Ale teraz to wybroń.
What about Oh, they're right back in this.
O, w okienko. Pff. Ja mówię, cioty, a co, co on zrobił?
I don't know what the keeper was thinking about there.
Zobaczcie.
He just gifted them the goal.
A zresztą, dobra, chuj. Kurwa.
Oh, it's a great goal. Goalkeeper, absolutely no chance.
Patałach jebany.
Not when they're placed right up in the corner.
Ale plejsy, no.
Usually a better finisher than that. As we were.
Rooney, kurwa, i tak nie trafisz.
Scores one one.
Zeza ma rozbieżnego i wciąż słupki, albo w ogóle ponad bramką. <laughs> Nie ma Zeza, patrzy chuj w górę wciąż. Kurde, a chciałem wygrać ten mecz.
Ronaldo.
Dobra, chodź tu!
Pushing forward here.
Kosa mu, ole!
Oh, look at this. Big chance.
Blocked by Rio Ferdinand.
Kurwa. Di Maria.
I don't think the goal scorer could quite believe his luck.
Ja go znajdę.
When he saw where the keeper was, he had the easiest of tasks, really.
Ja, ja jeszcze nie wiem, gdzie mieszka, ale się dowiem.
Oh, how do you like 'em, Clive?
O, tak.
We'd all like one like that every now and again.
I w te fugi.
The goalkeeper's nowhere.
The kind of scoreline many predicted.
A mówiłem, pierwsza połowa ma mi przewagę, będzie zadygiście.
It's two one. Well seen by Xabi Alonso.
Dawać mi tu, no chodź, no podejdźcie, no kosę mu coś, obojętnie, no ja nie wiem, jak tu się dusi, ale chłopaki.
Oh, he's stolen the ball.
Dacie radę. Ole, no tak, żeś dobiegł, zatrzymaj się dopiero potem.
Maybe able to get something from this corner. It's a real...
O! Ja! Epic!
On to Rooney.
No żeby to doszło!
We've reached half-time in this one, so it's two one.
Spalony i tak by był pewnie. No dobra, mniejsza.
Been an intriguing first forty-five minutes, Clive.
dwa jeden dla Realu, no dobra, no niech im będzie.
You know, both teams have enjoyed good possession in this game, and they've used it well.
Zobaczcie to.
I hope we get a lot more of the same in the second half.
Wybronił pierdolony śmieć. A to ich. Trafił, kurde, ładnie w okno. Dobra, mniejsza. Gramy, panowie, tutaj gramy.
The second half is underway, and if it's anything like the first, we're in for some fun. Plenty going on in this game. Here's Rio Ferdinand.
Dobra, dobra, ładnie tutaj, proszę bardzo. Pach, pach, pach,
Nemanja Vidic. What do you make of Vidic as a captain, as a leader?
I like him, Clive. I think he's got better.
pach.
I think he's grown into it for his club, and, and I'm sure he'll take that forward.
I z kim mam tu grać? Z kim?
Chance maybe.
Ach.
Oh, and he's missed the chance to get his team right back into this game.
No kawałek brakowało, ale ogólnie fajna próba, fajna.
Getting a little bit desperate now, Clive, because they're still one down and they just can't afford to keep missing these opportunities.
Wiecie, czasem warto spróbować sobie z daleka coś w tym stylu. No ogólnie ja w tą Fifę grać nie umiem.
They really have to take one of these soon.
I pewnie w taką grę nigdy się nie nauczę grać, bo to nie są moje klimaty, to po pierwsze.
King. Good interception there. Right place, right time.
A po drugie jakoś piłka nożna ogólnie do mnie nie przemawia, więc jakiś zapaleńcem w FIFA nie będę. Więc warto mi czasem popróbować jakieś, wiecie, strzały z daleka.
Khedira. Well found. He's got men left and right.
Bo żeby wygrać, trzeba grać.
Got a chance. Having a go.
Dobra, skurwysynu, i tak nie trafisz. Och, i tak nikt do tego nie dojdzie. No chyba, że ich bramkarz. Ale wyjebał. Skurwysyn. O, ale i tak, zobaczcie.
It's out for a throw.
Nasz, nasz out. Komu? No jebaj tu.
Valencia. Can't afford to lose the ball like that.
No, <laughs> Jezu, wyjebał się. Dobra, no kosa, proszę.
Higuain.
Nawet jeśli dostaniecie czerwoną kartkę czy coś.
That's a good ball.
A, spalony, he, cioty.
He was in a good position there. He really shouldn't have been caught offside.
Oh, Clive, that was close.
No, o, minimalny, ale był.
For a split second there, I thought he sprung the offside trap and he would have been in, he would have been through with a chance.
Pod bramkę.
No i tu powinien ktoś stać, tam akurat gdzie piłka spada, cioty wy. To nie, ja muszę was uczyć? Dobra, dobra. No ja cię, no już! Bieg! No tak, no tak! No nie no, ale widzę też się tu zagmatwał ich zawodnik.
Defender barely offered a challenge there. No resistance. Little back heel.
Nie wiem kto to był, mało ważne. No ale ten chuj, zobaczcie.
Sergio Ramos got to it.
Leci piłka, on stoi i się lampi.
Letting the ball do the work.
O, ten, zobaczcie, ładnie przejął. Hops tu, ładnie podanie.
Rooney.
Je... No gdzie, do kogo? Tutaj do tej dwudziestki miałeś podać. Ja! No przejmij! Przejmij, no przejmij, no kurde, patrzcie, podchodzę pod niego. O, no i do kogo to podał?
Asking for trouble when you lose the ball like that.
Chodź tu, no patrz, dwóch jest. O, no ten dostał.
It's promising and probing.
Ja pier...
Plenty of options. What a chance!
Nie, dobra, no nareszcie jeden mądry zawodnik.
It was going to be his.
O, no i dostanie piłkę ktoś od nich, a ten skurwiel z mojej drużyny zamiast podejść do niego, to on się odsuwa.
Now Wayne Rooney.
No do tyłu podajesz.
Carrick.
No Jezu.
Ozil. Looking to carry the attack to them here.
Patrzcie, patrzcie.
Chance here.
No, ale pokazał klasę, dobra. Wypad! Hops. Pięknie. Daleko.
Possession has been given up here.
Nieważne jak, ważne, że daleko. Jak to mówią? Yy... No, nie, nie, nie. Jak, coś chciałem powiedzieć, ale nie wiem co.
Ozil. Something on here.
Zagrożenie oddalone. O, dokładnie to chciałem powiedzieć.
Oh, look at this for a chance. Oh, this is
No, tak! Pięknie. trzy zero Cristiano Ronaldo.
good finish.
Udało się.
Straight into the bottom corner.
Cioto. W Fifie, w, te, w internecie strzelają, tak, ale w realu nie trafisz, w realu nie trafisz nic, Boże.
It's a goal that really puts them in charge of this game. They surely won't let it slip from here.
Co ja mówię? No w realu właśnie trafił.
Great finish. He didn't rush it. He just controlled it and tucked it right in the corner.
Here's Wayne Rooney.
<laughs> Cioto! Wayne Rooney!
Khedira.
Ty, piczko!
Ozil. Plenty of promise about this attack. Michael Carrick wins it back. Can they make the most of possession?
Jezu, i co to?
Defender got there first.
Dobra, ja sobie zrobię zmianę. Ym, zarządzaj zespołem. Ym, format, skład, ogólnie. Jak to ze zmęczeniem u nich? Ten zmęczony w chuj jest. To ja... Van Persie. Niech to sobie wejdzie.
Ten obrońcy mamy zmęczonego jakiegoś. To co, co to jest? Jakąś kartkę dostał, czy co? Dobra, tego zmienimy jeszcze. Nani, dobra. Gotowe. Mm. Znów mecz.
They've got a throw in. This is a manager who gives a lot of thought to his substitution. Never makes changes for changes' sake.
<sighs> Dobra. Już, Patryk, spokojnie, jeszcze to wygrasz. Ale myślę, że wyjebie na aut.
Arbeloa.
<laughs>
Decisive pass.
No, wyjebał, ale mój.
It's a throw in.
Dobra, mniejsza. Byle, byle by nie trafili.
Not a good throw.
No już myślałem, że nie dojdzie to.
Rooney now. Evra.
No, kurde, myślałem, że mi się nie uda. Dobra, ale nasz aut chyba.
Throw in. Change of pace here, change of emphasis maybe. It'll be interesting to see where the substitute plays.
Nasz?
Keep an eye watch it for the goal kick.
Co to było? Ja mam pytanie. Dobra, nie wiem, może moja wina, może źle w coś nadusiłem. Nieważne, nieważne, Patryk, nie denerwuj się. Kurwa mać, nie denerwuj się.
Wayne Rooney.
FIFA.
So much heart, so much commitment in his play, even at this late stage.
No, so much, tak.
Yep, he's still got the energy, Clive, when he...
Oh, he's got clear here.
O, sfaulowałem chyba kogoś.
Referee, no choice but to give the free kick there, but will it cost him to?
Nie czerwoną? Czerwoną dostanę.
The referee felt that he had to do something to stamp his authority, and what he's done is show a red card.
Ferdinando. Co mu tam? O, właśnie, tak, takie odbieram piłki.
I don't think his manager's too happy, Clive.
No, taki chuj.
He's shaking his head down there. He knows that was a stupid tackle. They didn't need a red card now.
O, i te flugi, no na trybunę.
Very anxious finish.
Nothing wrong with having a go, Clive.
Dobra, mało ważne.
It's great when you've got people in your team that uh, have got the taste for goals.
Zostało nam
I keep giving him the ball as often as I can.
dziesięć minut do zakończenia tego jakże fascynującego spotkania.
On to Carrick. Özil.
Na początku my siedzieliśmy u nich, teraz oni siedzą u nas.
King.
No biegnij, skurwysynu! Ja pieprzę, co za nieudacznik!
Xabi Alonso.
Oh!
This is a well-crafted move. Özil.
Dobra, ten, ten komentator już mnie wkurwia pomału.
Possession so important in this game, vital to keep the ball and control play.
O, kick the ball jakieś...
Yeah, but you can't afford to keep giving it away like that. You know, the manager's gonna be furious.
Nie rozumiem cię nawet chuju, ale mnie wkurwiasz.
Sloppy passing.
Dobra, mamy chyba rożny.
Danger still, it's a corner.
Ale ci to wyszło! Oż kurwa mać.
This is good.
Ale mm, to miało być dośrodkowanie czy strzał, bo tak musisz na piłce napisać. Co to było, żeby ktoś mógł zgadnąć, czy tam, no zgadnąć chyba się mówi. Bo bramkarz mógł sobie odczytać.
Here's Xabi Alonso. Is there a better passer of the ball than Xabi Alonso?
Żeby wiedział, czy ma się rzucać, czy nie. W locie zobaczy coś na piłce napisane.
Well, Xabi Alonso is, uh, of course, uh, a top, top performer, and we've seen him dovetail with the likes of Xavi for his uh, country, and whoever seems to play alongside him, he always seems to slot in very well.
No już wam nie dam jeszcze jednego strzelić, wcale sobie nie myślcie.
This is Rooney.
O.
Intercepted by Xabi Alonso. We're uh, about to find out the amount of uh, injury and stoppage time there is.
No.
Benzema.
No. No wróćcie chociaż.
Di Maria.
Już teraz nie będę się denerwował, bo i tak nic nie zrobimy. No ale wrócić byście mogli.
Oh, now they have picked him up here. It's an opportunity. Good block by Michael Carrick. Now King.
No. Koniec spotkania.
There's the whistle for the end of the game.
Dobra, w tym meczu przegraliśmy z Realem Madryt trzy do jednego, ale nic.
You can see the final score here is three one.
Jedna bramka strzelona, więc ja wam bardzo serdecznie dziękuję za, za ten jakże fascynujący mecz.
The manager did say the result wasn't everything today, but he'll have been hoping for a better showing than that altogether.
Liczę na jakąś czerwoną kartkę, pomijam już to, czy, liczę na jakąś czerwoną kartkę, na jakąś łapeczkę w górę.
Yeah, this is the sort of games where you'd like to sharpen up a little bit, get up to match speed, and I'm afraid they got nowhere near it today.
Pomijam już to, że dostałem czerwoną kartkę, mniejsza. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do następnego razu.
As always, a game with many talk.